Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem KaMaL, a to jest pierwszy odcinek z mojej kolejnej serii Zagrajmy w... No i tym razem witam was w grze God of War Ghost of Sparta, czyli Duch Sparty. E, To co pierwsze możecie zwrócić uwagę, to to, że gra już jest w pełni spolszczona. No i e, jeśli chodzi o dubbing, to Kratosowi użyczył głosu największy badass polskiego kina, czyli Bogusław Linda oczywiście. Aktor, którego uwielbiam i który idealnie tej postaci pasuje. Muszę przyznać, że w tej części zdubbingował Kratosa najlepiej. No ale dobra. Coś o grze. Gra została wydana w dwa tysiące dziesiątym roku w październiku na P S P. I moi drodzy, co ciekawe, ona została wydana siedem miesięcy po God of War trzy, ale mimo wszystko ją zamierzam wam zaprezentować jako pierwszą, z tego względu, że w God of War trzy również pojawiają się spoilery z Ducha Sparty i dlatego chcę wam najpierw pokazać Ducha Sparty, a po Duchu Sparty zabierzemy się już za God of War trzy. No i cóż, moi drodzy, w tej części powiem wam, że ja osobiście uważam, że jest to najbardziej niedoceniana część w historii God of War, i, bo ma świetną fabułę. Muszę, muszę przyznać, że ma naprawdę świetną fabułę. Sporo faktów się tutaj dowiemy z przeszłości Kratosa, ale takiej grubej przeszłości. I moi drodzy, to co chcę jeszcze dodać, to to, że czas akcji jest umiejscowiony pomiędzy pierwszą a drugą częścią gry. To jest również spin-off, czyli jest to poboczna część serii, ale jest nie mniej ważna co oryginały. I moi drodzy, właśnie tak jak mówię, akcja gry rozgrywa się między pierwszą a drugą częścią, czyli um, ona się zaczyna tuż po pierwszej części, kiedy Kratos już wstąpił na tron Boga Wojny, czyli to jest jedyna część God of War, gdzie Kratos od samego początku do samego końca jest Bogiem. No ale dobra, to co, zacznijmy, moi kochani. Zacznijmy sobie na po- poziomie trudności bohater. Ja grę przeszedłem na każdym poziomie trudności, z tego co pamiętam, na P S P. Na P S trzy przeszedłem grę chyba tylko raz. No ale dobra, także przeszedłem ją około pięciu razy. Dobra, bohater, zaczynamy.
Kratos, duch Sparty, zajął miejsce wśród mieszkańców Olimpu jako bóg wojny. Zawiódł go tam rozlew krwi i niekończące się boje. Ares nie żył i choć Olimp wzywał, wciąż dręczyły go wizje przeszłego, śmiertelnego żywota.
Kratosie, pomóż mi. Kratosie.
Kratos wiedział, że nie była to zwykła wizja. Dla bogów nic nie jest tym, czym może się zdawać. Wizja przeszłości skłoniła Kratosa do szukania odpowiedzi. Odpowiedzi znajdujących się w świątyni Posejdona na Atlantydzie.
To nie jest słuszna droga, Kratosie. To był tylko sen, nic więcej.
Wizje wciąż mnie nękają, Ateno. Obiecałaś mi, że wizje znikną. Lecz te wizje mogę zmienić.
Może lepiej będzie nie zmieniać tej wizji. Ma większe znaczenie niż myślisz. Proszę.
No i moi kochani, zaczynamy. Muszę przyznać, że no to co po pierwsze wspomniałem, jest to najbardziej niedoceniana część serii moim skromnym zdaniem. Dobra, teraz uwaga. Bo ogólnie powiem wam, że tutaj walka działa trochę inaczej niż w poprzednich częściach, jest ona trochę bardziej zmodyfikowana. Ogólnie mamy, jak też jak widzicie, ostrza Ateny, a nie ostrza chaosu, no bo jak pamiętamy, na koniec pierwszej części gry Kratos otrzymał właśnie ostrza Ateny. Dobra. Jak widzicie, w ogóle jest masno, mamy, swój, mamy swoje własne wojsko w tym momencie, właśnie ono płynie razem z nami, jest to świetnie zrealizowane, muszę przyznać. Dobra. Okej, wyrzucenie pod trójkątem możemy wyrzucać właśnie przeciwników w powietrze i to, na co chciałbym, żebyście zwrócili po pierwsze uwagę, progres graficzny. Przecież zobaczcie, jak ta gra wygląda względem łańcuchów Olimpu, to jest chore. Jak, jaki upgrade graficzny. Yy, no, zobaczcie, jak to poszło do przodu, a między duchem Sparty a łańcuchami Olimpu są tylko dwa lata różnicy, no. To wygląda niesamowicie. No okej, nasz członek wojska wspomniał o jakiejś flocie, znaczy o flocie, o jakiejś bestii. Także no, ciekawe o co chodzi. Pod kółeczkiem otwieramy sobie drzwi. Kurde, no, no i mówię, zwróćcie uwagę na ten progres graficzny, to jest miazga, jak oni to ulepszyli. Szarża Hyperiona to jest zupełna nowość, tego nie było w żadnej części. Trzymając L jeden wciśnij kółko, żeby sprowadzić przeciwnika na ziemię. Patrzcie. Raszujemy tak na niego i możemy go naparzać yy, na, na ziemi pięściami. To jest naprawdę spoko, ale tylko wtedy, kiedy yy, przeciwnik jest... O kurde, szybko naciskaj na przemian L jeden i R jeden, żeby uciec. Yy, to jest, moi drodzy, spoko, ale tylko wtedy, kiedy yy, żaden przeciwnik... Nie ma drugiego przeciwnika, bo widzicie, że ja teraz yy, to, to zastosowałem, no i niestety, ale... E, e, ten drugi przeciwnik mnie zaczął obijać, więc no musimy tutaj e, uważać, kiedy używamy właśnie tego, e, tej szarży Hyperiona, ale jest to fajny bajer. Tu mamy oczywiście skrzynię, e, są trzy rodzaje skrzyń, mamy skrzynię ze zdrowiem, mamy skrzynię z magią, no właśnie, niebieskie kule przewracają magię, czerwone kule wzmacniają broń i magię, mieliście to napisane na dole przed chwilą. Czy ja mogę to rozwalić? Nie mogę. Ogólnie jak widzicie mamy problemy, bo napadają nas tutaj ludzie Posejdona i napadła też na nas pewna bestia, o której wspomniał tamten y, członek naszego statku. Także o jaką bestię chodzi, o kij tu w ogóle chodzi, to się dowiecie, ta grafika jest niesamowita. Ja pamiętam, jak ja grałem w to na P S P, to mi tak szczena opadała po prostu z każdą sekundą, nie? Dobra, jesteśmy.
Okej, unik. Pchnij R w kierunku, w którym chcesz się przeturlać, albo użyj L trzymając... Dobra, to to ja wiem, spokojnie. Moi drodzy, w ogóle mamy takie... Wow, shit. Mamy ogólnie takie małe flashbacki, jak widzicie, bo przecież God of War jeden również zaczynał się na statku. Dobra. Kurde, obrywaj, potworku. Jeszcze nie powiem, co to jest za potwór oczywiście, nie chcę wam tutaj spoilerować, ale i tak się za chwilkę dowiecie. Dobra. Ale mimo to spoilerować oczywiście nie chcę. Musimy te pajączki eliminować. W ogóle to jest śmieszne, że ten potwór te pajączki respawnuje. Uwaga, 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 uwaga! Dobrze. No i musimy się uporać teraz z tą macką. Ile ja straciłem zdrowia, co jest? Ja pierdzielę. O kurde, ale dobra, te pajączki na szczęście dają nam H P, więc... Dobra. To jest też fajne, że w tej grze można niemalże wszystko zablokować. I ogólnie w tej części też widać, że Kratos stał się właśnie już takim badassem strasznym, taki, takim jakim był w God of War dwa, że już się nie pieści absolutnie z nikim. Ale mimo to właśnie, tak jak wspomniałem, dowiemy się bardzo dużo faktów o przeszłości Kratosa w tej części i dlatego mi się mega fabuła podoba. Naciśnij kółko, żeby rozpocząć minigrę, to to ja wiem. Tylko ta minigra to mi zaraz zniknie. Dobra, mamy to, okej. Nie wiem, czy to będzie quick time event? Chyba jeszcze nie, wydaje mi się. Ale zaraz zobaczymy. Nie, jeszcze nie, okej. No i dobra, moi drodzy, w, w, ta bestia wywaliła nas totalnie ze statku, jesteśmy na jakimś lądzie. No i proszę bardzo, taki tam mini bosik na pierwszy raz. <laughs> Na pierwszą walkę, co tam. Jest to, moi drodzy, zaraz się po... Scylla, właśnie. Jest to grecki potwór morski, jest on znany z, w mitologii greckiej. Patrzcie, to jest, to jest epickie, że Kratos blokuje takie rzeczy, nie? Ale to właśnie widać w tej części, że Kratos już jest tym bogiem, że faktycznie no, e, on, on no nie pieści się, nie? I mówię, może blokować wszystko i Kratos jest naprawdę O P w tej części, no ale to właśnie z tego względu, że został już bogiem, no i to naprawdę widać. To widać i czuć. Chociaż też, jakbyście się zastanawiali, czemu Kratos jest taki, powiedzmy, mały, <laughs> w takim sensie pamiętacie, jak było w God of War dwa, nie? Że jak Kratos został bogiem, to się stał taki duży i w ogóle. I był jeszcze w tej swojej epickiej zbroi. I dlaczego w tej części jeszcze nie ma? Otóż, moi drodzy, po pierwsze, akcja tej części dzieje się tuż po zakończeniu pierwszej, czyli wtedy, kiedy Kratos jeszcze nie miał zbroi. I moja teoria też jest taka, że w tej części Kratos jeszcze nie, nie stał się takim oficjalnym bogiem wojny, to po drugie. A po trzecie, Kratos w ogóle nie siedział na tronie na Olimpie w pierwszej cutscence. Gdzie siedział, to się dowiecie o wiele później, ale właśnie tak jak mówię, Kratos nie siedział na tronie boga e, na Olimpie, tylko gdzieś indziej siedział e, w pierwszej cutscence. Właśnie on nie był na Olimpie, to zapamiętajcie sobie, ale spokojnie się z czasem dowiecie, gdzie on siedział. Dobra, Okej, Scylla sklepana i odblokował nam się kołowrotek, także lećmy jak najszybciej, użyjmy go. Okej, skok. I muszę przyznać, że wiecie co? Moim skromnym zdaniem polski dubbing o wiele bardziej pasuje klim- klimatycznie do God of War'a. Z tego względu, wiecie co, bo mimo wszystko język angielski, jakkolwiek tam bym go lubił czy nie lubił, on nie jest aż taki, powiedzmy, epicki jak polski, a kurczę, jak po, jak po polsku coś powiemy, w takim, wiecie, takim trochę starożytnym języku, no to brzmi to tak, powiedzmy, epicko właśnie, nie? I strasznie to pasuje do takich starożytnych gier i dlatego muszę przyznać, że zdecydowanie do God of War'a wolę język polski właśnie i dlatego bardzo się cieszę, że kolejne części zostały już pospolszczane, God of War trzy, Duch Sparty i Wstąpienie. A też to, co mówiłem, no to, że właśnie muszę przyznać, że w tej części Linda najlepiej zdubbingował Kratosa. W trójce i we wstąpieniu nie wyszło mu to aż tak, jak właśnie w Duchu Sparty. Muszę przyznać, że tutaj to jest miazga, co Linda zrobił z dubbingiem. No ale no cóż, no dosyć rozsądnie też e, dobrali dubbing tutaj do postaci, no po prostu wzięli największego badassa polskiego kina do największego badassa gier wideo, no i, i to zadziałało. I tu mamy, moi drodzy, jak widzicie, zupełnie nową skrzynię. Białe skrzynie będą wyglądać w ten sposób od tej pory. No i tu mamy oko Gorgony, musimy zdobyć jeszcze cztery, żeby zwiększyć swoje całkowite zdrowie. I właśnie od tej pory te skrzynki białe będą tak wyglądać. Już nie będą takie, takie zwykłe kwadratowe, tylko będą właśnie takie ładne, eleganckie. Jak widzicie, też punkt zapisu się zmienił, on wygląda trochę inaczej. Dobra, tu jeszcze mamy pływanie. Jak pamiętacie, w pierwszej części Kratos zdobył ten trójząb Posejdona, dzięki czemu może właśnie w tej części również bez problemu e, pływać pod wodą. Dobra. Ty, ty, tyn, dy, dy, dyn, dy, dy, dyn. Dobra, czy coś tu pod tą wodą jeszcze jest właściwie, bo nie pamiętam, szczerze mówiąc. Przejrzyjmy sobie tu jeszcze, ale nie, widzę, że o, tu jest fajna rzecz, ale jaka to jest rzecz, to się dowiecie też później. Dobra, dawaj Kratos, to lecimy dalej, mój drogi. Hop, hop, dobra. I tak, moi drodzy, wyglądają właśnie punkty zapisu od teraz. Dobra, tego nie rozwalę. Okej, to lecimy, dobra. O wiele lepiej, lepsza jest też wspinaczka, jest taka, powiedzmy, bardziej naturalna ze strony Kratosa, on się o wiele naturalniej rusza niż w ogólnie względem łańcuchów Olimpu progres pod względem grafiki, mechaniki i tak dalej jest ogromny, no muszę przyznać, to jest tylko dwa, dwa lata różnicy pomiędzy tymi grami, a no jest to niesamowite, jak bardzo Ready at Dawn e, zrobiło progres, bo oczywiście tego spin-offa również przygotowywało Ready at Dawn, a nie Santa Monica. Santa Monica zajmuje się tylko tymi częściami głównymi, a właśnie spin-offami zajęło się Ready at Dawn Studios, ale no, mimo wszystko i tak wyszło im to super, no. Dobra, tu mamy takie też nowe ataki. O kurde, uwaga. Oni tak nieźle dziabią tymi trój, trójzębami skubani. Trójzo, trójzębami czy trójząbami? Nie, trójzębami chyba się mówi. Trój, nie, trójząbami brzmi śmiesznie. Dobra, okej. Okay. Tu, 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 tu już nic nie mamy do rozwalenia. Dawaj ich, Kratos. Okej, może tego wyrzućmy do góry. Postaram się oczywiście, żebyście walkę mieli najbardziej urozmaiconą. A i to co jeszcze chcę też dodać, umiejętności w tej grze. Umiejętności są świetne, jak zobaczycie, jak będziemy sobie odblokowywać magię i tak dalej, te wszystkie różne inne rzeczy, te właśnie różne, ten cały arsenał nasz, no będzie świetny, naprawdę, no kurczę, w tej części bardzo kreatywnie podeszli do tego tematu. I tu mamy pierwszego Minotaura. Minotaur wygląda identycznie jak w łańcuchach Olimpu.
Dobra, to lecimy. O, i tu mamy punkty chwytu, znane z God of War dwa. I one niestety w łańcuchach Olimpu się nie pojawiły, nie wiem czemu w sumie. Punkty chwytu świecą się, gdy znajdujesz się blisko, wciśnij kółko, żeby się zaczepić. Yy, przytrzymując kółko się bujamy. No i dobra, moi drodzy, i lecimy z tym Minotaurem, uwaga. Bo to nie jest taki oście, to nie jest taki prosty przeciwnik. Dobra. Okej. Dawaj go, Kratos, dawaj go, dawaj go. O kurde, ostrożnie, ostrożnie. Dobra, musimy wyczuć te jego ataki. Dobra. Oj kurde. Ostrożnie, ostrożnie, Kratos, dobrze, dobry unik, dobry unik, dobra. Pięknie lecimy. Okej. Jeszcze go, jeszcze, o kurde. Wow. Wow, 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 dobre, dobre, dobre. No, dobrze idzie, dobrze idzie. Okej, ostrożnie, ostrożnie. Wow, wow, wow. Uwaga, uwaga. Dobra. Kurde, Minotaur umiera, już ile ty jeszcze będziesz umierać? Nie wiem, on tak coś długo zdycha, co? O ja, o nie! Aj, a tu jest też, moi drodzy, swoją drogą nowość, tylko ja nie zareagowałem w porę, że kiedy Minotaur na nas szarżuje, to możemy wtedy... Ja to mogę blokować! O lol! A to? To też mogę blokować! O kurde! No to super, jak wcisnę blok w idealnym momencie, to Kratos jest po prostu nieśmiertelny. O, to jest, moi drodzy, taka właśnie nowość, że kiedy Minotaur na nas szarżuje, to my wtedy możemy, moi drodzy... E, możemy go, moi drodzy, jakby wywalić do góry nogami, tylko no niestety nie miałem okazji wam tego pokazać, no bo... Um, no bo niestety nie zareagowałem w porę, jeśli chodzi o właśnie Quick Time... O shit! Jeśli chodzi o Quick Time Event. Też jak widzieliście, finisher jest dosyć podobny Minotaura yy, do oryginalnej trylogii. To jest taki trochę minus, że nie zostawili tego finishera z łańcuchów Olimpu, bo ten finisher mi się też do, mega podobał, no trochę szkoda, że go tu nie ma. Dobra, ale Scylli w tym momencie odcięliśmy jedną z macek, więc raczej na jakiś czas powinna dać nam spokój. To skakanie na półkach jest świetne, patrzcie, no kurczę, to wygląda tak właśnie dobrze, naturalnie, jak Kratos się po tych półkach porusza, jest to wiele lepiej zrobione niż w łańcuchach Olimpu. Ogólnie, mówię, ta część ma naprawdę taki ogromny progres względem poprzedniczki, no masakra. To jest tylko dwa lata, a to wygląda, jakby ta gra wyszła, nie wiem, z pięć lat później, a nie dwa lata później, no. Świetna jest, muszę przyznać. I na P S P tak się w to cudownie grało, na P S trzy oczywiście również się świetnie gra, ale na, na P S P, moi drodzy, przede wszystkim to, co robiło yy, ogromne wrażenie, to grafika, no bo E, wiecie, mimo wszystko e, to, co teraz widzicie na ekranie, no to jest grafika z P S P podbita do H D i to może aż tak ładnie nie wygląda, ale kiedy gracie na żywo na tym P S P, faktycznie to jest miazga po prostu, jak to wygląda. Ja pamiętam doskonale, jak się zachwycałem tą grą. Zresztą God of War to były tak naprawdę jedyne gry, no jeszcze Little Big Planet i Patapony, e, to były jedyne gry, dla których ja kupiłem w ogóle P S P, bo tak to ja bym tą konsolę opluł tak naprawdę e, i trochę ją opluwałem przez wszystkie lata, ale jak się dowiedziałem, że nie powstrzymamy ich wszystkich, ale jak się właśnie dowiedziałem, moi drodzy, że wyszedł na nią God, że wyszły na nią dwie części God of War, że wyszły na tą konsolę jeszcze właśnie te Patapony, e, to jest gra swoją drogą, którą D J-a poznałem kiedyś, e, Patapony, jeszcze właśnie Little Big Planet i tak dalej, no to z ogromną chęcią tą konsolę kupiłem, no a niestety ubiłem swojego przypadkiem. Chociaż Kratos się nie pieści oczywiście, co go to obchodzi, <laughs> że ja jego zginął. Dobra. Kurde. Nie lubię tych gości, bo oni tak strasznie dziebią tymi trójzębami, no. Dobra. Padł, okej.
Dobra, i tu mamy, moi drodzy, wspinaczkę, wspinaczka po ścianie, użyj L, żeby poruszać się po ścianach, wciśnij X, aby poruszać się szybko. I to jest też fajne, że tu mamy dosłownie wszędzie szybką wspinaczkę, to jest dobre, okej. Tu nic nie ma, zdrówka w sumie mam, no to co, lecimy dalej, moi kochani. Tererererem, derem, derem, dem, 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 dobra. I lecimy na kolejną półeczkę. Mówię, ta wspinaczka tak fajnie, naturalnie wygląda. Normalnie jak w Uncharted jakimś albo czymś takim. Dobra, jesteśmy na górze.
To jego szukają! Ducha Sparty! Ratujcie się!
No i ten jeden chłop, jak słyszeliście, powiedział, że, że szukają nas, czyli właśnie ducha Sparty. Także, no, czemu oni nas szukają? Ale jak widać chyba... Wow, to może, można to tak odbić, ja pierdzielę, mi to nigdy w życiu nie wyszło odbijanie takiego pocisku. O kurde, to, się, to człowiek się zdziwił trochę, nie powiem, że nie. Ale w ogóle, moi drodzy, zwróćcie też uwagę, że jakby Posejdon nasyła na nas swoje wojska, bo jakby na siłę nie chciał, żebyśmy tą wizję, o której Kratos mówi, o której Kratos mówił w pierwszej cutscence, żebyśmy jej nie zmieniali. Tak samo Atena, zwróćcie uwagę, Atena przecież y, też miała do nas problem o to, że lepiej będzie nie zmieniać tej wizji, tak powiedziała. No więc y, widać, że bogowie ewidentnie nie chcą od nas, żebyśmy tą wizję zmieniali, no ale dlaczego? No to kij wie, no dowiecie się oczywiście później. E, na razie jest to wszystko jak zwykle enigmatyczne strasznie, o co tu tak naprawdę chodzi. No tak jak widzieliście, zebrałem sobie sekret i w tej części to jest też fajne, jest to y, usprawnienie wzięte z God of War trzy, zobaczcie, że Kratos teraz szybciej pcha kamienie, to jest świetne, to, to tak usprawnia rozgrywkę. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Mamy skrzynię kolejną białą i tu, moi drodzy, tym razem kolejne oczko Gorgony, super. Także jeszcze trzy potrzebujemy, żeby wzmocnić sobie pasek zdrowia, ulepszyć go e, do lepszego poziomu. Dobra, teraz tak, przenieśmy sobie, o kurde. No give me a break, panowie, ja tu chcę klocka postawić na guzik, dobra. Okej. I w tym momencie zwróćcie uwagę, że wodospad znika, a my mamy punkty chwytu, ale jeszcze w tym basenie jest pewien se... Kurde. Czekajcie. Ja spróbuję to w idealnym momencie zablokować. Pięknie! Ale to jest dobre! Kurde, powiem wam szczerze, że mi nigdy w życiu nie siadł blok jakiegoś pocisku w tej grze, bo jakoś nie ogarniałem tego zupełnie. A teraz jak to siada, to masakra, takie kontry można fajne robić. Dobra. Okej, to Kratosik otwiera skrzynię. Otwieraj skrzynię, powiedziałem. Otwieraj skrzynkę! Dobra, otwiera. Ciep, okej. No i mamy kuleczki oczywiście. Ile potrzebujemy do... W ogóle zwróćcie uwagę, jakie menu jest ładne. E, dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt kul, dobra. No to trochę potrzebujemy. Tu coś jest może? Nie, tu chyba nic nie ma, dobra. To teraz musimy, moi kochani, wrócić na górę oczywiście. Dawaj, Kratosik, wracaj. Siup, siup, siup. Te punkty chwytu są tak świetne, na tym tak się fajnie buja. Dobra. Rozwalmy sobie te wazoniki oczywiście jak najbardziej. Ciep, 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 dobra. No i co panowie, co panowie tu chcecie, co? Co myślicie, że, że mnie pokonacie, ducha Sparty, tak? A właśnie, a nie, to nie, to było w pierwszej części wyjaśnione, skąd się wziął przydomek duch Sparty. Dobra, nieważne. Chciałem powiedzieć głupotę, ale na szczęście się powstrzymałem w porę. Okej, dobra. Otwórzmy sobie skrzynkę.
Tu, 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 tu. No ale tak jak też mówiłem, w tej części dowiecie się naprawdę dużo z przeszłości Kratosa, no i dlatego też tak tą część uwielbiam, bo możemy o wiele bardziej tą postać poznać i e, to nie jest tylko taki e, zabijaka, jakby bez, e, bez takiej dalszej przeszłości powiedzmy. Dobra, i tu kolejny sekrecik, proszę bardzo. Znaczy wiadomo, wcześniej oczywiście też poznawaliśmy przeszłość Kratosa, ja nie mówię, że nie, e, ale w tej części twórcy szczególnie się na tym skupili i dlatego tak bardzo tą część uwielbiam. I mówię, moim zdaniem jest bardzo niedoceniana. Ja osobiście, wiecie co, w takim moim prywatnym rankingu stawiam tą grę e, tuż przed trójką. Naprawdę. Muszę przyznać, że ta część nawet mi się podobała bardziej niż God of War dwa. Także grubo.
Świątynia Thanatosa, boga śmierci. Świadectwo dawno minionych czasów. Wzniesiono ją na długo przed rządami bogów Olimpu i nie uczyniły tego ręce śmiertelników. Pośród tych murów znajduje się wejście do Królestwa Śmierci.
No i moi drodzy, dobrze słyszeliście, właśnie pośród tych murów jest wejście do Królestwa Śmierci. Czyli w skrócie możemy tutaj udać się właśnie do Krainy Śmierci. I nie, moi drodzy, Kraina Śmierci Thanatosa, a podziemie Hadesa to nie jest to samo. Wrota Śmierci, proszę bardzo, możemy sobie tu coś kliknąć. Świątynia Thanatosa, Boga Śmierci, w jej murach znajduje się brama do świata, do którego nie waży się wejść żaden śmiertelnik. Posiadacz czaszki Kery może bezpiecznie przejść przez wrota śmierci. Zapamiętajcie to, Thanatos i czaszka Kery. To są dwie rzeczy, które musicie zapamiętać. A tymczasem lecimy dalej. Nie będziemy jeszcze zapisywać, mamy dwadzieścia minut, także luźna guma, luźna bagieta. Lecimy dalej. Derererem, coś tu jakiś sekrecik może? Nie, niekoniecznie, dobra. To ruszamy dalej, moi kochani. Ta grafika jest świetna. Nie, no, ja tak się na P S P zachwycałem tą grą. Tu też się zachwycam, nie ma co ukrywać. Dobra, i mamy windę, także dawaj Kratos. Pociągamy wajchę. Dobra, poszło. I będziemy mieli walkę oczywiście, bo jak żeby inaczej. Dobra, obrywajcie panowie. Okej, pięknie dostał. Może ja go chwycę? Pokażę wam ten chwyt. A, to jest takie coś tylko. Dobra. A nie, udało się. O, patrzcie. Ciep. Piękny chwyt, dobra. Dawaj ich, Kratos, klepiemy, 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 klepiemy jak, nie wiem, jakiegoś Deumatiza w gazie, dawaj. <laughs> Deumatiz, to się mówi Tico w gazie, nie Deumatiz w gazie, dobra, nieważne. Nie, nikt mi nie zapłacił za reklamę. <laughs> Absolutnie. Dobra. Tu, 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 tu. Znaczy nie, dobra, bo to zabrzmiało sarkastycznie, nie, żeby było jasne, nikt mi nie płacił za, nikt mi nie płaci za reklamę. My, myślę, że jeśli chodzi o reklamę, to podbijają do jakichś bardziej znanych <laughs> twórców. Okej. Znaczy nie, żebym ja wybrzydzał ile mam, bo mam dużo i tak. Ja tam się z tego bardzo cieszę. Uwaga. Aj, kurde. Miasto Atlantyda, moi drodzy, zwróćcie uwagę. Ciep, pięknie. Ciep, pięknie, kurde, jak to fajnie się odbija. Dobra. No i właśnie, moi drodzy, zwróćcie uwagę, że jesteśmy w Atlantydzie, czyli oczywiście w stolicy Posejdona, boga mórz. Dobra, co my tu... Nie, mamy coś jeszcze ciekawego, jakiś sekrecik czy coś? A, ale widzę, że nie. Dobra, w takim razie ruszamy dalej. Dararam, daradam, daradam, dawaj, Kratosik. A, jeszcze dodam tylko, że ta część jest troszkę dłuższa od łańcuchów Olimpu i tu mamy nową ślizganie się. Skacz na pochyłe powierzchnię, żeby się nie ześlizgiwać. Pod koniec ślizgu naciśnij X, żeby skoczyć, patrzcie. To jest świetne. Tego w żadnej części poprzedniej nie było.
A jest to świetna mechanika. Zdrowia nie bierzmy. Dobra, jesteśmy dalej. I ten kultowy krzyk Wilhelma, on mnie zawsze śmieszy. Jak właśnie byliście... O kurde, uwaga, bo w tej części cyklopy są naprawdę mo- mocarne. E, jakbyście, moi drodzy, byli ciekawi, jak się ten krzyk nazywa, właśnie ten epicki, memiczny, to właśnie to jest krzyk Wilhelma. <laughs> Ja się tak zawsze nabijam z tego śmiechu. Nie mogę. Nie wiem, jakim cudem gość ten śmiech wydał, znaczy ten krzyk z siebie wydał, nie? To po prostu nie wiem, co on zrobił ze strunami głosowymi. Ale chłop był O P, naprawdę. Nie wiem, jak on to zrobił. Dobra. I ogólnie, moi drodzy, tak jak już mówiłem, Cyklop w tej części jest chyba najbardziej mocarny ze wszystkich części. Nie ma co ukrywać, ale... Znaczy on jest dosyć wolny. To jest taki plus, że możemy go naprawdę bardzo łatwo unikać, ale mocarny w takim sensie, że bardzo dużo musi... O, widzicie? Bardzo dużo musi oberwać, żeby w ogóle go móc chwycić. A chwycić go musimy aż trzy razy i on dopiero wtedy padnie na glebę ostatecznie. Także no, troszkę tutaj walka z nim nam zajmie. Ostrożnie. No tak jak mówię, no na, na szczęście Cyklop jest naprawdę wolnym, wolnym przeciwnikiem, więc... Dobra. Ale w tej części też jest taka nowość, moi drodzy, jeszcze tego wam nie zaprezentowałem, no bo nie chcę specjalnie umierać. O, nowy finisher, proszę bardzo. Um, ale jest też taki bajer, że Cyklop może nas chwycić i wtedy możemy mu się wyrwać też z jego łapy, z tego co pamiętam. Nie wiem, akurat Ducha Sparty dosyć dawno nie przechodziłem, więc e, aż tak szczegółowo tej części nie pamiętam. Scylla siema, rozerwaliśmy ci szczękę, odcięliśmy mackę, co ty jeszcze od nas chcesz? <laughs> Jeszcze chyba chce się bić, co? Nie ma dość. Nie ma ewidentnie dość. Dobra. Ktoś nas zaatakuje jeszcze? Oczywiście, że tak, ludzie Posejdona do nas przyjdą jak najbardziej. Kurde, brakuje mi jakichś nowszych kombosów takich świeższych, no ale dobra. Ostrożnie. Tu, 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 tu. No i moi drodzy, to co też wspominałem, że właśnie Duch Sparty jest dłuższą częścią niż yy, właśnie Chains of Olympus. No bo Łańcuchy Olimpu nie ma co ukrywać, one były mega, mega krótkie. E, a Duch Sparty, myślę, że tak jak Łańcuchy Olimpu zajęły nam osiem odcinków, to myślę, że Duch Sparty zajmie nam dziesięć, tak, tak bym obstawiał. Nie jestem tego jakoś do końca pewien, tak jak mówię. W Ducha Sparty dawno nie grałem, ale wydaje mi się właśnie, że tak, no, dziesięć odcinków myślę, że mniej więcej nam zajmie, także jest troszkę dłuższy e, niż Łańcuchy Olimpu. Dobra, i co my tu ciekawego mamy? Okej, jest posąg Posejdona. Dobra, i co my tu jeszcze mamy? Oczywiście wazoniki rozwalamy sobie. Tu nie przejdziemy. Dobra, to co, Kratosik? Przesuwamy posąg, dawaj. Aha, muszę go kopnąć. Ciep, pięknie, dobra. Tam jakiś sekrecik był? Nie, niekoniecznie, dobra. Pływanie. I tu, moi drodzy, z tego co pamiętam, jest sekrecik, tylko musimy go e, znaleźć. Tylko teraz pytanie, czy ten sekret jest tutaj? Tak, ten sekret jest tutaj, proszę bardzo. Ujęcie kamery mi przypomina bardzo God of War dwa. Tam też była taka, e, t-, takie właśnie ujęcie w jednym miejscu. Dobra. Okej. Tu, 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 dawaj, Kratos. Psiu, dobra. Lecimy oczywiście tym, tą szarżą taką pod wodą. Dobra. Coś tu jeszcze ciekawego? Nie, tu sekreciku już nie ma, tam była niewidzialna ściana.
Dobra, oczywiście kuloodporne, <laughs> kuloodporne, ostrzoodporne wazony, jak najbardziej. Dobra. A tu skrzynka z życiem. Nie potrzebuję takich rzeczy jak skrzynka z życiem, panie. Ja jestem bardzo doświadczonym graczem, co wy mi tu dajecie? Jakieś skrzynki z życiem? Ja bym przeszedł tą grę na raz, na jeden pasek życia. <laughs> A to, ej, to by był dobry challenge w sumie, nie? Że nie zbieracie w ogóle pask-, nie zbieracie w ogóle skrzyń ze zdrowiem i z magią w grze. Taki challenge zrobić. Na, na, na takim, nie wiem, na przykład średnim właśnie poziomie trudności. Myślę, że bym dał radę. Ale, ale nie, może na live kiedyś zrobimy coś takiego, jak będę mógł te live robić. Byłoby, to by było dobre w sumie, że właśnie nie zbieramy sobie skrzyń ze zdrowiem. Myślę, że to by było ciekawe. Dobra. No kurde, jak on blokuje, patrzcie, jaki tryhard spocony, no. Przestań blokować, gościu. <laughs> I tak umrzesz. Także nie popisuj się nam tutaj swoim blokiem. Dobra. E, tu jakiś sekrecik, niestety nie. Okej. Dobra. I tu mam przejście, ale tylko niestety to przejście się zawala, Kratos szybciej, wow, dobra, jesteśmy. W tej części również postaram się nie zginąć, muszę przyznać, aha, właśnie, pod względem trudności ta część jest chyba łatwiejsza od łańcuchów Olimpu jeszcze, wydaje mi się. Także, no ale to z tego względu, że Kratos jest tutaj bogiem, jest naprawdę O P. Dobra, zobaczmy. Kiedy Posejdon objął morze we władanie, wzniósł pomnik ku swej chwale. Tak powstało wspaniałe miasto Atlantyda. Dzięki protekcji Posejdona Atlantydzi wyrośli ponad inne ludy. Ci pobożni i pokojowi ludzie są obrazem przyszłości rodzaju ludzkiego. Okej, czyli taki cyberpunk trochę w mitologii greckiej. <laughs> Dobra. I tu, moi drodzy, mamy zapis. Swoją drogą tło zapisu też bardzo ładnie wygląda. Dobra, także zapisujemy, moi drodzy, i w tym odcinku to będzie już na tyle, bo tam trochę bardziej fabuła się rozwinie tam dalej yy, i nie chcę tam jeszcze iść, bo musiałbym wam bardzo przedłużyć odcinek, <laughs> a tego nie chcę. E, także no cóż, mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz, no i widzimy się jutro w kolejnym odcinku z God of War Duch Sparty. Na razie!